Cześć, z tej strony Krzysztof. W tym materiale opowiem, czym jest zarządzanie ryzykiem na rynku. Więc zarządzanie ryzykiem jest jednym z kluczowych składników długoterminowego sukcesu na rynkach finansowych. Jest też jednym z najczęściej pomijanych i niedocenianych aspektów tradingu. Możesz być najbardziej utalentowanym traderem z czuciem rynku oraz wrodzoną zdolnością do trafnej oceny możliwości inwestycyjnych, jednak bez odpowiedniego zarządzania ryzykiem jednym złym posunięciem możesz spowodować utratę całego swojego kapitału. Nawet najlepsi traderzy mają na swoim koncie właśnie nieudane inwestycje. No i musisz pamiętać, że stratne pozycje są nieodzowną częścią tego biznesu, tak, nieodzowną częścią tradingu. Z tego względu zarządzanie ryzykiem jest tak istotne i ma kluczowy wpływ na długoterminowy sukces, żeby nasze trady nie były jednym strzałem, tak, jakimś tam sukcesem, ale żeby były kontynuowane i żebyśmy stale, systematycznie po prostu budowali swój rachunek do przodu. I teraz kontrola nad emocjami to jest jeden z kluczowych elementów, ale możemy wyróżnić kilka takich elementów, jak na przykład wielkość pozycji, trading w określonych godzinach, czy ustawianie stop lossów i take profitów. No i takim czwartym punktem na pewno będzie akceptowanie straty. Czyli używając tych czterech punktów jesteśmy w stanie zarządzać swoim ryzykiem. Jeśli chodzi o wielkość pozycji, to tutaj chciałbym Ci to przedstawić na podstawie pewnego przykładu. Mamy inwestora pierwszego, inwestora drugiego. Zakładamy, że każdy z nich uzyskuje stosunek do ryzyka w wysokości, zysku do ryzyka w wysokości 2 do 1. Jednak stosują odmienne podejście do zarządzania właśnie kapitałem. I pierwszy trader decyduje się na agresywną strategię, ryzykując 60% swojego kapitału po to, żeby uzyskać 120% zysku, tak? Drugi trader jest o wiele bardziej spokojny i ryzykuje tylko 5% swojego kapitału i oczekuje tylko 10% zysku. Obaj dla ułatwienia rozegrali 10 transakcji, obaj mieli na koncie po 10 tysięcy.
I zobaczmy, i co druga transakcja była zyskowna. I zobacz, co się dzieje dalej, gdy faktycznie dochodzimy do momentu zyskownych bądź stratnych transakcji. O ile pierwszy trader, zobacz, ma bardzo fajny wynik, 12 tysięcy w pierwszym tradzie, ten drugi spokojny, tylko 1000, tak, czyli ten chciał zarobić właśnie 120%, no to właśnie z 10 tysięcy 120 to jest 12, tak? Ten drugi trader chciał zarobić 10%, co daje nam 1000 z kapitału początkowego. Oboje osiągnęli swój cel. Natomiast przy obu następnych przypadkach transakcja była stratna i o ile ten, co chciał zarobić znowu 120% z 22 tysięcy, to jest właśnie minus 13 200, o tyle trader drugi, gdzie jedynie celuje w 10%, prawda, swojego salda, w tym wypadku z 11 tysięcy, mamy minus 550. I zobacz, ten trader ma saldo 10 480, a trader, który agresywnie działał, 8800 i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, zobacz, każdy następny strzał tego tradera numer 1 to są duże strzały, 10 tysięcy zysku, 9 tysięcy zysku, 8, 7, prawda? I zwracam uwagę, obaj traderzy zaczynali z taką samą kapitałem, z takim samym kapitałem. Zobacz tego. Ten drugi inwestor pozyskiwał po 1000, tak? Czyli pomalutku sobie tradował, tak? To, co sobie założył. Straty w przypadku tradera numer 1 też były duże, tak? Po 10 tysięcy praktycznie. Naszego tradera numer 2, te straty były mniejsze, tak? Bo było zachowane te zarządzanie ryzykiem. To, co z góry zostało, prawda, nałożone. Pamiętajmy, że żeby tradować z sukcesem, musimy mieć założone te ramy, do kiedy tradujemy, prawda, w sensie do jakiej kwoty, do wsparcia czy do oporu. Ale zobacz finalnie, jak wychodzi saldo rachunku. Trader numer 1, saldo rachunku 5200, strata ponad, no nie ponad, niecałe 50% rachunku, a trader numer 2 przy zachowaniu takich samych parametrów zysk na rachunku ponad 2000. Tylko dlatego, że grał bardzo rozsądnie, tak, trzymał się zasad i w ten sposób przy tym samym kapitale, przy tym samym stopie wejścia, prawda, przy tych samych instrumentach jeden trader ma mocną stratę, mimo że zobacz, miał bardzo dobre strzały, prawda, bardzo dobre wejścia, gdzie my, trader numer 2, mieliśmy te wejścia dużo niższe, ale straty przez to też były, prawda, dużo niższe. Także tak należy podejść do tradingu. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, tak, w jaki sposób właśnie zarządzać ryzykiem, jak panować nad emocjami, co jest ważne, na co zwracać uwagę, zapraszam Cię do naszej społeczności, zapisz się i wtedy zaprosimy Ciebie, żebyś mógł uczestniczyć w zajęciach, gdzie właśnie to wszystko jest omawiane, to wszystko jest pokazywane. Ja jestem Krzysztof, więc serdecznie Cię zapraszam.
Posiadam bardzo duże doświadczenie na rynku i na żywym rynku, na live tradingach pokazuję właśnie, jak zajmować pozycję. Dziękuję.